Siema, mano widzowie.
Siemano. Siemano, jesteśmy we dwóch teraz. Wiem, moi drodzy, już udało nam się to jajko podnieść, po prostu wcześniej coś nie mogło. I, i teraz to jest druga część z, razem z moim kolegą. Tak, pierwszy, tak.
Fernando. Siema, tu Fernando.
Tak, napra- tak naprawdę Franek nazwałem cię, ale dobra. No więc teraz z moim kolegą przejdziemy razem w, pier- w pierwszym odcinku, no tak, sam trochę przeszłem, ale dobra. No ile lecimy teraz?
Będzie, będzie nowa muzyka na, na kanale Szymono. E ty. Nasze...
Może będzie, bo ja, bo ja nie wiem, jak te efekty zrobić. Do piosenki muszą być efekty, chyba to każdy wie. Dobra, no i weź tam.
To ci, to ci, ja ci to zainstaluję te, z efektami, dobra?
Wziąłeś? Dobra. No i... Dobra, no i dawaj tam. Moi drodzy, ja...
Y, sie...
Dobra, i moi drodzy, teraz co? Trzeba te belki, tak? Dobra, o tak, belki, belki.
Siema widzowie, jesteśmy w moim domu jakby co.
No, to informacja. Ej, a co to za przycisk?
Co to było?
Ej! Ej, ej, zobacz, coś, coś jedzie, le, jedzie coś.
Ej, szybko, szybko. Skakuj.
Dobra, wskakuję. Dobra, i, i, i co?
Trzymaj się blisko.
Ej, i co teraz?
Nie wiem.
Ej, chyba to, zobacz, zobacz. Ej, tak, ale teraz nie wypadł.
Ej, spycha cię! Nie spadnij!
Jestem, jestem głęboko na... Ej, ciebie też trochę lekko spycha, ale dobra. I dawaj, wyskakujemy chyba, tak? Ej, ej, a co to za kartka? Ej, kartka jakaś.
Czekaj.
Ej, o, ej, o co w tym chodzi?
Nie wiem, chyba trzeba...
What's one's my color? O nie, kolor trzeba.
A ja nie wiem, jaki to ma kolor.
Moi drodzy, my tak już trochę, bo ja trochę oglądałam poradnik, jak przejść Garden of Banban, więc dlatego już tak trochę rozumiem i ten...
To chyba ma zielony.
I ten już wiem, że ten ma czerwony. Czekaj, bo ja tu przeklikałem. Nie biały, a ta ma białą właśnie.
To ma chyba żółty.
No, moi drodzy, my jesteśmy po poradniku Garden of Banban i wiecie. Tylko jak spadniemy, to będzie kipka z tego odcinka. A, a ten ma chyba niebieski, poczekaj. Nie, co ty zrobiłeś?
Nic.
Nie, to ten Jumbo Josh ma chyba zielony. Tak, to Jumbo Josh ma zielony.
A ten chyba ma pomarańczowy.
Nie, nie, on, on ma niebieski, a ten ma pomarańczowy. O, tak? A ten ma pomarańczowy, o.
A ten?
A ten ma zielony. Dobra. I co jest?
Co trzeba kliknąć?
Ej, co jest? Czekaj. Ej, ej, zobacz, jakaś karta. Zobacz, jakaś pomarańczowa karta, widzisz?
Weź ją.
Dobra, weź. Dobra.
Co jest? Co jest?
O nie.
Ej, ej, co to jedzie? Co to jedzie? Ej, jedzie coś! Jedzie coś! Ej, co my mamy? Ej, odsuń się, odsuń się! Ej, ej, co my musimy zrobić? Ej, co jest? Co my musimy zrobić? Ej, w- wiesz, stary, co, stary, co musimy zrobić? Ej. Nie wiem, czemu ten guzik nie działa? Opila tu idzie, a ten guzik nie działa. <laughs> Dawaj!
Nie!
Dobra, poświęciłem dla ciebie się.
Spadam.
Nie!
Dawaj! Boże, cześć.
Lecę! A co potem muszę kliknąć, jak myślisz?
Bo znowu.
Nie, szybko! Pyk, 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 pyk! Ło, moi drodzy, co to było? Niestety mój kolega spadł i już się nie odrodzi, ale... Ale prawie mnie ta opila dogoniła. Czemu ja tak wolno chodziłem? O M G.
I gdzie teraz trzeba iść?
Moi drodzy, ale się zestresowałam, dobra. Ej, ej, w ogóle to są te ślady.
A co?
Dobra, moi drodzy, ja wiedziałem, że po tym moście trzeba, no bo już mówiłem, że my, my po poradniku, ale mój kolega niestety spadł i już, już go nie ma, dobra. Moi drodzy, i co ja mam teraz zrobić? Bo jakąś pomarańczową kartę miałem. Mm.
Daj.
Nie, poczekaj. Hmm. Ej, tu, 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 tu są pomarańczowe drzwi.
O, da.
A to? Nie, to nie działa. Ej, tam coś jest. Hmm, dobra, nieważne, nieważne. Dobra, moi drodzy. I co jest? Gasły światła.
Kliknij to.
Dobra.
Yy, co to jest?
Nie wiem.
Bo trzeba przycisk jakiś.
Dobra, moi drodzy, może mój kolega em, umarł, ale w sensie umarł w grze, ale... Ale... I, i tak jest przy mnie w realu. W prawdziwym życiu. Co to? Dobra, tu jest jakiś przycisk.
To chyba trzeba to kliknąć. Tak, dobra.
I dobra, i co jest? A, dobra. I tutaj.
To ja ci to zrobię.
Nie, ja wiem, ja wiem, tylko po prostu to się tak... A, to, to, tym trzeba. Dobra. I moi drodzy...
I żółtym. I żółtym.
I moi drodzy, już zadziała chyba coś. I co teraz? Poczekajmy.
O, fuck.
O, i tutaj coś. Nie, ale... Dobra, i co jest? Ej, co jest?
What the fuck?
Ej, nie mogę tu przejść. What? Dronik, chodź tu do mnie! No, nie, nie bądź tak sam przy przypaście, ale... Hmm.
Chyba trzeba iść...
I teraz trzeba wyjść? Nie wiem. Ej, dobra, poczekajmy, bo... A ja tam w ogóle nie mogę wpaść, X D.
Co teraz się robisz?
Nie wiem. Czekaj. Y... Y...
Dobra, to zakończ teraz odcinek.
Mm. Mm, co ja... Nie, po, nie, poczekaj, czemu zakończyć? Ej!
Winda!
Ty chciałeś zakończyć odcinek.
Winda! Dobra.
I kliknij pomarańczowy przycisk.
Ej no, dobra.
Gdzie teraz?
Hmm, dobra, zjeżdżamy. O kurde, dronik, chodź tu do mnie! Nie, dronik, czemu ja nie mogę cię tepnąć? Nie, nie można. Czemu ja ci, dronik, nie mogę tepnąć? Co jest? Ojej. Co jest? Co to jest?
Co to jest?
O no. Co jest?
Wytfy?
Co jest? Alarm jakiś? Alarm? Alarm? O, o, o nie, o nie! O, o, co to jest?
Pomarańczowy, pomarańczowy!
Nie, nie, nie. Ja, ja wypadłem z windy w ogóle. Moi drodzy, to jest już koniec. Ja w ogóle z windy wypadłem. Co to było? Moi drodzy, thank you for much. Nie, thank you for player, favorite deaths, Garden of Banban dwa. Retweet if lobby, play a guide zero jeden. Moi drodzy, udało nam się przejść. Ja jestem pod wrażeniem, co tu się stało. Dobra, moi drodzy, to chyba by było na tyle. Ej, te, tepnęliśmy się. Dobra, i elo. I elo, widzowie.